Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj, kochani, zobaczycie reakcję mojej mamy na zmiany w naszym domu, ponieważ można powiedzieć, że zrobiłam mały remont, małe umeblowanie i generalnie metamorfozę jednego z pomieszczenia, które znajduje się właśnie w naszym domu. I jest to pokój, który niegdyś był przez nas nazywany potocznie składzikiem, a teraz zamienił się w pokój nagrywkowy, więc wreszcie pełni rolę, którą miał pełnić od początku, ponieważ ten pokój w ogóle był e, przeznaczony do tego, abyśmy miały takie swoje miejsce do nagrywania, e, wiecie, stałe oświetlenie, stały aparat i tak dalej. Natomiast e, no, nie miałyśmy takiego pokoju, ten pokój był graciarnią, tam był syf i w ogóle wszystko wyglądało tam strasznie. No i cały tydzień e, poświęciłam na to, żeby ten pokój zmienić e, z bestii w piękną, tak, można tak powiedzieć. Rodzice byli na tydzień na wyjeździe, a ja w ten czas po prostu cały czas harowałam, pracowałam i po prostu starałam się ze wszystkich sił, żeby ten pokój był jak najładniejszy. I jeżeli moja mama w tym odcinku się nie popłacze, to ja po prostu wychodzę. <laughs> Rodzice właśnie przyjechali do domu, e, wiedzą, że coś nagrywamy, ale nie wiedzą, co to dokładnie będzie. E, no i idziemy po mamę, bo czeka w aucie.
Stoję tu pod drzwiami jak ten ciołek. Chce mi się siku, <laughs> ale nie mogę wejść do domu. Brzuch mnie boli ze zdenerwowania, bo nie wiem, co ona <laughs> wymyśliła. Jezus, niech już mi pozwoli wejść. Niech już mi pozwoli wejść do tego domu. Jestem tak ciekawa. O, brzuch mnie boli, uuu, skręca mnie. No ja myślę, że to jacuzzi, bo to takie, wiecie, bo to coś, co Paulinie się podoba, coś, co mi się może spodobać. Nie wiem, kurczę, nie wiem, nic innego mi do głowy nie przychodzi. Czy ja już mogę wejść do domu?
Chodź, chodź. Idziemy po mamę. Ale ty też nie wchodź, ty też musisz mieć niespodziankę. Tata, tata wie, o co chodzi, ale y, tata też musi mieć takie, wiecie, wow. Dobra, mama czeka. Hello, zapraszamy.
Boli mnie brzuch.
Czemu? Czego się boisz?
Cześć, Tetulek. Cześć, Tetulku. Cześć.
Zdejmij buty, bo sprzątaliśmy.
Gdzie mam iść?
Do góry, chodź. Czekaj, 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 mogę im nas nagrać? Chodź, chodź, chodź. Ty też chodź, ty też chodź.
Ja idę za wami, no.
Ty też. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie.
Wiedziałam, ja wiem. No tak, i wiesz co, to pisałam się.
Nie wiedziałaś.
Ale pisałam ci, nie?
Nie. Nie.
Otwórz. Był tu bałagan, był tu ogromny bałagan. Jestem ciekawa, jak to wygląda teraz. Uuu. <laughs> Je no pięknie, ja nie poznaję tego pokoju! Gdzie to wszystko, gdzie to wszystko, co tu było? Gdzie jest to, co tu było?
Czy ty płaczesz?
Gdzie jest to, co tam było? U mnie w sypialni?
No sprawdź!
Tu tego nie ma. Tu też tego nie ma. Gdzie jest to wszystko, co tam było?
Nie no, y, część jest wyrzucona, część jest na strychu, y, no a y, ciuchy na sprzedaż są u mnie w pokoju. Jakby mój pokój jest teraz bardzo zaniedbany, także y, tam muszę posprzątać, ale, ale tu jest tak.
Nie, no pięknie! Ale tak, ale tak. Tak, w pierwszej kolejności, gdy w ogóle była mowa o tym, że szykujesz dla mnie jakąś niespodziankę, no to pomyślałam sobie, że to będzie jacuzzi. Bo to jest coś, z czego ostatnio korzystałaś, coś, co może tyle kosztować i coś, z czego wszyscy skorzystamy. Potem myślałam, że może suszarka do prania, <laughs> żeby pranie szybko schło. Ale w pewnym momencie pomyślałam sobie, że to może być coś w tym małym pokoju.
No i już widzisz, masz.
No i zgadłam! No piękny pokój, kochana, piękny. O, cudownie to wymyśliłaś.
I know. I patrz, mamy łóżko, jak się pozbędziemy tych dwóch kartonów, e, to normalnie goście będą tutaj mogli spać. E, mamy półeczkę, na której jest cały sprzęcior.
Ja wiedziałam! I Ikea mi zasugerowała to tak, wiesz, to to była taka ostatnia myśl. Nie no, pięknie. No ci powiem.
Mamy tutaj wszystko posegregowane, półeczki. Yy, no chciałam, żeby to w ogóle było tak, osobno podkłady, osobno coś, ale okazało się, że mamy mnóstwo jakichś takich kartoników, a właśnie mało na przykład cieni i tak dalej, więc yy, no po prostu potem już powrzucałam wszystko osobno, no ale no yy, kilka kartonów musisz sama ogarnąć, tam już nie zaglądałam, ale, ale w większości, no dużo rzeczy powyrzucaliśmy, bardzo dużo.
Aha. Okej.
I na przykład z trzech kartonów robiliśmy jeden i wiesz, taka selekcja, nie?
Tak, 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 wiadomo, wiadomo.
No, a dużo jeszcze rzeczy musi przyjść, bo nie mamy jednej takiej lampy, którą makijażystki nas zawsze oświetlają na sesjach.
Aha.
E, ta, ta lampa nam przyjdzie. E, I przyjdzie nam jeszcze statyw na mikrofon, bo się nauczyliśmy podpinać mikrofon już. I no, i statyw na mikrofon nam jeszcze przyjdzie.
Wow! <laughs> Czy, czy ty, Kevin, trzymasz tak, żeby nas było widać?
I mamy w ogóle y, jeszcze dwa kolory tła, beżowe i takie bordowe. Tylko one są za tłem.
No subcio. No subcio ci powiem.
No. I mamy tak, kadr tutaj, w ogóle e, jeszcze w planach mam, tylko że no nie mieliśmy jakim autem tego zabrać, więc no nie kupiliśmy tego. W planach mam kupić jeszcze dwa fotele, żebyśmy miały całościowy kadr, bo ta rolka z tym tłem jest na tyle długa, że możemy sobie na, tak, kadr w całości.
Że można zrobić tak, rozumiem.
I wtedy będziemy jakby we dwie na przykład na jakichś rozmówkach, nie? Dwa takie same lusterka.
A co my będziemy tak tutaj nagrywać tak ogólnie?
Opijać będziemy teraz pokój.
<laughs> A tak ogólnie co będziemy tu nagrywać?
No makijaże, te, te komentowanie i tak dalej, więc tak.
Masz jakieś plany? Aha.
Tutaj mam, no, na łóżku też możemy nagrywać, jakby wiesz, super, no.
A teraz się czuję jak w tym, w tym taki, w tych takich programach takich było, a jest u.
No to tak, na tydzień wyjeżdżamy, na tydzień wyjeżdżamy, przychodzi ekipa, oni zmieniają i my robimy wow! Taka trochę Dorota nas urządzi.
Więc jest wow, Paulina nas urządziła.
Tylko jest jedna sprawa. Jutro nasz aparat musi iść do naprawy, bo spadł ten, którym nagrywamy,
Jaki?
I trzeba wymienić ekrany ze starego do nowego.
dlatego Kevin trzyma ten, tak. I ekrany ten taki, o, to, to. Musimy ze starego przepiąć do nowego, bo to nie działa.
A co, mamy jakiś nowy aparat?
Ale nie chcieliśmy...
No nie mamy, przecież został ten stary Lumix, nie? Nikt go nie wyrzucił po prostu.
I tam działa ekran, a tu nam spadł i nie działa.
I tam ekran działa, tylko matryca padła, a tutaj działa matryca, ale spadł ekran.
Aha, i ty patrzysz na telefonie, jak nas nagrywasz.
Tak?
<laughs>
Także mieliśmy sporo perypetii z tym urządzaniem tego pokoju, naprawdę.
To musicie... To musicie to załatwić.
Dzisiaj nam się softbox prze przewrócił, ja mówię, kurde, co jeszcze po prostu. O, i mam w planach, żeby tutaj był taki kącik do nagrywania outfitów i musimy kupić jeszcze y, różowe zasłony, takie ciężkie, jak ja mam te szare, tylko różowe.
Jest git, kochani, jest git.
Także mam nadzieję, że to będzie dla nas taki trochę nowy początek i wiesz, że tak z pompą wjedziemy w to nagrywanie, bo, bo się leniłyśmy bardzo i miałyśmy taki przestój twórczy i, i mam nadzieję, że nowe wnętrze po prostu zrobi też w naszych głowach porządek i, i że będzie wszystko dobrze.
<laughs> To opijamy, to opijamy, ludzie.
Otwieramy, tak? Otwieramy. Yy, ostatnio się Kevin pytał, kiedy wreszcie otworzę tego y, Moeta. Ja y, się zawsze śmieję, że to jest monet, <laughs> bo, bo dużo kosztuje. I, I śmiał się, kiedy wreszcie go otworzę. Było już tyle okazji, jakieś, wiesz, y, różne zaliczenia i tak dalej, a ja, a ja go nie otwierałam, więc to jest, myślę, okazja idealna.
Tylko nic nie zepsuj.
No. <laughs> Czekaj, gdzie to jest w ogóle początek?
Czekaj, ty, a może tak stanę, żeby mnie było widać też, nie?
Dobra, dobra. Gdzie to jest początek? To, nie ma?
Ja nie wiem.
Okej.
Tatuś, pomóż nam!
No tu.
O, dobra, tutaj chyba mogę, nie? Rozwalić.
Mhm. Gdziekolwiek.
Dobra. Myślałam, że będzie taki zaczątek.
Patrz, jaka, jakie wprawne ręce.
Już bo w ogóle paznokcie robiłam w poniedziałek, co nie? A patrz, jak one już wyglądają, jakie są zdarte, a tu w ogóle jeden się w pół złamał, <laughs> także hit.
No.
Ale tak to jest.
Szybko, szybko, szybko.
Nie no, jak szybko.
Nie?
Nie trzeba.
Nie trzeba? Dobra, bo się upijemy.
<laughs> Nie no, żeby ładnie wyglądało, to chociaż wiesz, do tego załamania, nie?
A do TikToka? Nie?
A do, do TikToka opijanie pokoju?
Nie? No nie wiem, co ty chciałeś do TikToka.
Kurde, ale pianka. No ale ten pierwszy jakoś tak mi się ładniej nalało.
Lej bardziej po ściance.
No. Jak piwko. Oleję po ściance i tak.
I tu się będziemy mogły y, zamykać, jak, tak. będzie, jak będziemy mówiły, jesteśmy w pracy, montujemy, myślimy, nagrywamy, zamykamy się, nie ma nas i nikt od nas nie oczekuje, że bierzemy, y, gotujemy obiad albo
Tak.
To jeszcze trzeba zrobić tutaj zamek na klucz, ja was będę zamykał tutaj do następnego.
coś w tym, w tej sprawie. <laughs>
Żebyście czasem nie wyszły.
Długo to trwa, nie? Ja myślałam, że to będzie taka chwila. A trwa to już wieki.
Dobrze, że mi, dobrze, że mi się pić nie chce.
Dobrze, że nie pracuję w gastronomii, tylko nagrywam na YouTubie.
A mi się siku chce! Paula, ale to nie musisz rozlać tego wszystkiego.
Dobra.
Dobra.
No.
No to zdrówko.
Zdrówko.
No to za nasz nowy.
Za nowe początki.
To już który nasz nowy początek?
Co kilka lat, co, co kilka lat się coś odnawia.